Przeglądając naszą ofertę, mogłeś zauważyć oznaczenia klas A, A-, B i C. Często dostajemy pytania, co te klasy oznaczają, jakie są między nimi różnice, dlatego dzisiaj postaram się o tym opowiedzieć w taki sposób, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Zobaczymy również przykłady poszczególnych klas, tak abyś mógł zdecydować, który sprzęt będzie najlepszy dla Ciebie. Klasa A to sprzęt, który wygląda prawie jak nowy, nie znajdziesz na nim wyraźnych śladów użytkowania. Czasami trafi się jakaś drobna ryska, ale często jest ją trudno w ogóle zauważyć. Technicznie tu nie ma nic do zarzucenia. Urządzenia klasy A przechodzą bardzo dokładne testy, dlatego że kupując laptop biznesowy musisz mieć pewność, że będzie on działał tak, jak powinien. To świetna opcja, jeśli zależy Ci na sprzęcie, który wygląda elegancko, bo na przykład musisz zabierać go na spotkania z klientami, ale jednocześnie nie chcesz płacić ceny jak za nówkę. Klasa A- to nadal bardzo dobry sprzęt, tylko z normalnymi śladami takiego codziennego użytkowania. Może to być jakieś przetarcie, może to być jakaś drobna plamka na matrycy, może to być brak gumki poślizgowej. Po prostu takie rzeczy, które wynikają z codziennego użytkowania, tutaj można na nie trafić. Są to jednak takie kosmetyczne rzeczy, które nie wpływają na codzienne użytkowanie i tak na co dzień to możesz nawet ich nie zauważyć. Klasa A- to dobre rozwiązanie, dostajesz wysoką jakość, urządzenie sprawne technicznie, a jednocześnie oszczędzasz jeszcze więcej. Warunek jest taki, że nie mogą Ci przeszkadzać drobne mankamenty. Jeśli wygląd nie jest dla Ciebie problemem, a liczy się po prostu moc i sprawność urządzenia, wtedy warto wybrać klasę B. Sprzęt w tej kategorii może mieć wyraźniejsze ślady użytkowania, czasami pojawiają się jakieś mocniejsze przetarcia, przebarwienia. Może mieć on tak zwane duszki na ekranie lub też jakieś bad piksele. Może się zdarzyć jakieś drobne pęknięcie, brakujące gumki lub też odbicie gdzieś na obudowie. Ale, i to bardzo ważne, dostajesz sprzęt, który jest sprawny technicznie, jednak dzięki temu, że jego wygląd zewnętrzny nie jest aż tak idealny jak urządzeń z klasy A czy A-, możesz jeszcze więcej zaoszczędzić na cenie. To świetna opcja dla osób, które szukają komputera na przykład do warsztatu, do zabierania go ze sobą na uczelnię, do jakiejś nauki w domu, po prostu wszędzie tam, gdzie ten wygląd nie jest jakąś przeszkodą. Klasa C to już specjalna kategoria, to sprzęt, który ma większe defekty lub wady estetyczne, o których dokładnie informujemy w opisie. Może to być na przykład większe przebarwienie na matrycy, jakieś mocniejsze pęknięcie obudowy, czy takie uszkodzenie wizualne. Takie urządzenia trafiają do naszej oferty z bardzo szczegółowym opisem, z bardzo szczegółowymi zdjęciami. W opisie znajdziesz informacje o wszystkich takich defektach, jakie można zauważyć w danym urządzeniu. Jest to po prostu rozwiązanie dla klientów, którzy chcą maksymalnie zaoszczędzić, a jednocześnie takie duże uszkodzenia nie są dla nich straszne. Klasa C jest też dobrym rozwiązaniem, kiedy jesteś majsterkowiczem, który lubi po prostu sam coś poskładać, sam coś naprawić, sam coś wymienić. Tam możesz znaleźć sprzęt z wadą, którą będziesz w stanie Ty naprawić i ten laptop będzie Ci dobrze po prostu służył. Podsumowując, jak mogłeś zauważyć, różnice między klasami A, A-, B i C dotyczą głównie wyglądu, a nie samego działania. Klasa A to sprzęt prawie jak nowy, klasa A- Ma drobne ślady użytkowania. Klasa B ma wyraźniejsze mankamenty, ale działa perfekcyjnie. Klasa C to świadomy wybór, sprzęt z dokładnym opisem wad w najniższej cenie. Niezależnie od tego, którą klasę wybierzesz, masz pewność, że urządzenie zostało przetestowane i rzetelnie opisane. Bo dla nas najważniejsze jest Twoje zadowolenie i uczciwość oferty. Jeśli szukasz sprzętu poleasingowego, wejdź na shoplet.pl i wybierz urządzenie, które najlepiej pasuje do Twoich potrzeb. Poleasingowy nie znaczy gorszy. To sprzęt z klasą, w świetnej cenie.